Kurde, bo mi się głowa zwiększyła, albo czapka się zmniejszyła. No z czego ty się śmiejesz?
Spuchła ci głowa.
Ale to od myślenia chyba.
Chyba nie.
Dzień dobry, znowu
Jak jest pusty, to jak z balonikiem, tak?
pusto, to ja ci nie będę nic mówił.
Aha, okej.
Dzień dobry, drodzy moi, powiedz dzień dobry chociaż.
Dzień dobry.
Nagrywa się, nagrywa się.
<laughs>
Dobra, bo my dzisiaj znowu w terenie, ale poczekaj, poczekaj, bo ja jeszcze... Aha, zapomniałem, jedną rzecz, Przemek, mam. Coś ten. Zanim wyjdziemy, żeby ci humor zrobić, czekaj, bo nie mogę otworzyć samochodu. Samochód mi się zepsuł.
Ale ja mam dobry humor, więc nie musisz nic mi robić.
<laughs> To znaczy robić to ci nic nie będę. Masz, proszę bardzo. To jest prezent dla ciebie.
O nie, tak! <laughs> Dobre.
Żeby nie było później, że ja go tylko objadam.
<laughs>
Teraz będę go jeszcze opijał.
A właśnie Ania powiedziała, że jak wrócimy o normalnej porze, to mamy przyjechać na obiad.
Normalna pora. Zostawisz czy ten?
Tak, zostawię, zostawię.
A wiesz, co to jest?
Kubek ten taki duży termiczny.
Teraz będziesz białą Amerykanką.
O Jezu.
Wiesz dlaczego? Bo to jest target tych kubków. Do nich można dokupować różne gadżety.
Czekaj, to wyciągnę ten. O Jezu, a nie wiem, o co chodzi. Weź mi to A, bo to...
No nie, nie przejmuj się, mi moi uczniowie o tym powiedzieli. Generalnie jest tak, że to jest w Ameryce bardzo popularna marka, której nie będziemy promować. Bardzo popularne kubki <coughs> i to się pojawia na pojawia się na internecie, te dziewczyny tak z kubkami lansują się i są to najczęściej białe blondynki, które dokupują różne gadżety do takich rzeczy.
Aha, okej. Taki.
Czarny. Właśnie chciałem, żebyś miał czarny. Bo ty czarny charakter jesteś.
Ale czemu? Nie, co ty?
No.
Nie jest ze mną aż tak źle.
Rurka też jest.
Fajny.
Dobra, bo to nie o to chodzi. Dawaj, raz, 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 zapakuj go do samochodu, bo już jadą samochody i już nas będą ścigać.
Nie wiem, czy będą nas ścigać.
Ktoś jedzie na budowę. Się zamkło. No. No, drodzy moi, także <clears throat> nagadaliśmy się i teraz już możemy przejść do tematu. Przemek mnie dzisiaj wywiózł
Ponownie.
w pole czy w las? Znajomi znaczy.
Tak.
Całe szczęście. Nie wiem, czy w pole, czy w las, ale w tym miejscu już myśmy byliśmy.
Droga, ale wiesz co, zanim pójdziemy dalej, zobacz, tutaj jak zostało to oczyszczone, zobacz, jak tutaj ten bruczek, który tutaj był nieczytelny, to w tej chwili widać, że teren był wybrukowany.
Tylko o co chodzi? W ogóle najciekawsze jest to, zobacz, są kanały odwodnieniowe prawdopodobnie. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Tam jest końcówka budynku, teren został oczyszczony i zobaczcie, jak pięknie w tym momencie wygląda, bo to jest ta nasza kopalnia.
Wjazd.
Wjazd do kopalni.
Tak.
To, co byliśmy tutaj w zimie i pokazywaliśmy wam w czasie naszych...
To tam jest jeszcze, widzisz, bo ty tak lecisz. Tym razem ty lecisz.
No przecież to ty kazałeś, mówisz, szybko idziemy.
Znaczy, że w sensie, ale nie chodzi o, że szybko. Tam jest jeszcze widoczny kawałek jakiegoś fundamenciku.
No właśnie, no właśnie.
Znaczy, ja myślę, że to powinniśmy zrobić, dlatego że
To nie zniknie niedługo.
tak sądzę. I no bo te tereny, teren prawdopodobnie ktoś kupił.
Bo chcielibyśmy powiedzieć, że nie przyszliśmy tu niszczyć, kraść i temu podobnych rzeczy absolutnie, tylko jakby zadokumentować. Zobaczcie.
Znaczy, no, trzeba też powiedzieć, że ludzie no, mają do tego prawo. Tutaj też jak ktoś kupił sobie teren.
Ależ oczywiście. Dlatego szanujemy.
No powiem ci, że...
Zostało sporo drzewek, no i fundamenty od budynku. Tylko patrzę, patrzę i sobie myślę, że ktoś te fundamenty mimo wszystko jednak będzie rozbierał.
A nie wiem, to już trzeba byłoby zapytać.
To nie, że cię pytam, tylko takie moje wrażenie jest.
No możliwe, wszystko możliwe.
Bo tam są cegły porozkładane, ale ładnie, jest bardzo zadbane. Fajnie, że takie miejsca w jakiś tam sposób zostają. Co więcej, mega fajnie, że zostaje brama, przynajmniej na razie.
Znaczy to co będzie, co sobie ktoś zrobi, to zobaczymy za jakiś czas.
No trochę historii naszej.
No słuchaj, no tak naprawdę to tutaj były krzaki, tak? Ja jeszcze pamiętam, że tam się dawało wjechać samochodem i tam, gdzie tam jest tam płaszczatka, to tam zawracało się samochodem i się wyjeżdżało.
Dlatego teraz jest napisane wyraźnie nie parkować. No. O, zobacz, nawet kostki tutaj leżą jeszcze.
No.
Te takie fajne stare. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiokątne. Sześciokątne.
Sześciokątne.
Sześciokątne. No to przecież o tym mówię. Właśnie. <laughs> Dlatego przeliczyłem, żeby nie pacnąć. Jakbym powiedział trójkątne, to by się nie zgadzało. W ogóle Przemek, dzisiaj robimy próbę.
Próbę czego?
Próbę śpiewu.
O nie!
Poczekaj, bo nie, Przemek, poczekaj.
O nie, nie.
Ja też tak mówiłem, natomiast jest kilka osób, które stwierdziło, że zrobimy karierę i zrobimy tournée.
A, nie, nie, to jest niemożliwe.
Będziemy śpiewać.
Niech ty będziesz śpiewał, ja nie, ja nawet nie da rady, nie ma siły, która mnie do tego zmusi.
Wiesz, co w komentarzu napisałem?
Nie wiem.
Słowa prorocze powiedziałbym, właściwie może nie prorocze, a takie mega...
O, i tu już widać.
O, to wchodzimy?
No, myślę, że tak.
Czy pójdziemy jeszcze ten kawałek?
Możemy pójść, możemy nie pójść.
Mój komentarz brzmiał nidyrydy, bo nidyrydy. Drodzy moi, doczekacie się wielu rzeczy. O kurde, poczekaj, nie sprzedawajmy tego, zaraz tam dojdziemy, bo mamy pewne informacje.
Znaczy dojdziemy albo i nie dojdziemy. Siatka jest.
Dojdziemy, dojdziemy. Tak?
Mhm.
No ale to zaraz spróbujemy. Bo tu mamy wejście.
No zajrzyjmy jakoś chociaż.
To jest tamtej przyjdziemy, czy z tej? No dobra, to wejdźmy z tej.
Jakkolwiek.
Dawaj, tutaj możemy przez te przejść. Przez krzaczory. To jest dobra pora.
Pora na krzaczora.
Ojej. Ślimak, ślimak, wystaw rogi. Ach. Dobra, oła, oła, jeszcze po uchu dostałem. O, zobaczcie. I teraz możemy powiedzieć.
No.
Posiedliśmy informację, że jest to.
No, że to są pozostałości po elektrowni parowej, jak zostały jeszcze dodane. Chociaż no, niewiele opcji tutaj jest na elektrowni niż parowa. Chociaż wtedy to już mogły być też zasilane agregaty dieslem. Znaczy dieslem, <laughs> dużo powiedziane.
A wiesz, czego się ostatnio z komentarzy dowiedziałem? Bo żeby nie było, czytam, bardzo dużo czytam.
Takim, no.
Myślę, że bardzo wiele odpowiadam również, że ropa się nie pali, że możemy tam nawet wrzucić zapałkę. I że się...
No coś w tym jest.
To jeden z naszych telewidzów tak powiedział. A ja mu wierzę.
A w związku z czym to? Zostaw!
Dlaczego?
Nie psuj tego.
Ale przecież nie psuję, tylko dotykam. Niedługo i tak to się wszystko...
Nie wiemy, co się... A może tu ktoś chce odbudować?
Elektrownię.
Tak.
Okej, dobrze. Wierzę ci na słowo. A tu był pewnie jakiś magazynek. Ale fajne jest to, że jest sklepienie.
Czemu? Skąd ty u ciebie wniosek, że to był magazynek?
Bo tu jest sklepienie.
Ja.
No co, nie wszystkie rzeczy muszą się z sobą wiązać.
I odpuść tam nasze winy, jako ja odpuszczam Tomaszowi.
Ale wiesz co, bo ty czasami
Nie, bo w takich obiektach to takie instalacje są mocno rozbudowane. Gdzieś trzeba przepuścić rury. Widziałem parę takich...
takim przesmykiem rury, tak Przemku, takim przesmykiem rury w dwóch miejscach.
Co? No, ale nie wiesz, co tam miało być dalej.
A gdzie był wungiel albo koks, albo inna?
Wydobywali go.
Tak, tutaj bezpośrednio. Mhm.
No tak, przecież to była kopalnia, gościu.
Ale musieli go gdzieś przytrzymywać, kolego mój drogi. To nie jest tak, że na łopatę, na wiadro albo... O, chłopaki pojechali. Albo ten, <clears throat> albo taczkę inną i przywozili i sypali.
No, ty jakbyś nigdy w życiu nie widział elektrowni, mówisz.
Od tego są magazyny. I nie powiesz mi, że nie. Widziałem.
Takiej węglowej.
Widziałem.
No.
Moja babcia nawet miała piec węglowy.
Ty, ale to nie to samo.
Jeszcze raz.
To nie to samo.
Też węglem paliła. To jest podobne.
<laughs> Nie mogę.
Zasada działania jest taka sama. O kurde. Cegiełki, ale duży budynek musiał być. Zawalił się, prawda?
A, masz tam nawet pozostałości rurki.
Patrz, patrz, patrz. I ja ci mówiłem. I tu jest syp właśnie. Widzisz? Widzisz? A tu jest rura. O. Czyli w tym miejscu Mógł być jakiś kocioł na przykład.
Nie.
Dlaczego?
No nie.
No, ale fantastyczne tłumaczenie.
No nie.
Nie, bo nie.
Nie, bo to najprawdopodobniej było, gdzieś mogło być jakieś koło, coś, przeprowadzenie.
Młyńskie.
Prawie, zamachowe.
Zamachowe.
Tak. Ty widziałeś kiedyś maszynę parową?
Przemek. A może byś szedł tutaj i zobaczył.
Nie.
To jest ewidentnie lej.
No dobrze, no jakoś tam, wiesz, musieli przepuścić instalację,
No. No. Lejem.
mocowania, chociaż widzę, że tutaj takie dość, zobacz, popatrz do góry, popatrz.
Zobacz, poza tym jeszcze zostało trochę popiołu.
No jasne, spaleniska z tej, zobacz sobie na te odcięte dwuteowniki.
Ej, ej, patrz, patrz pan. Patrz.
Widzę, drut kolczasty.
No, 120 zwojów na metrze.
Nie, 120 kolcy, a nie zwojów.
No, zwojów kolców tych.
Zobacz sobie taki obcięty dwuteownik stalowy.
No.
Na tym tutaj to było coś zamocowane. A nie kocioł. Stąd mój, choćby dlatego nie mógł być kocioł.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A ja myślę, że to był strop po prostu. Czyli ja chodzę po parterze, a ty udajesz kozaka, sobie stoisz, dłubiesz w nosie, z kulek strzelasz i mówisz...
Ale na pewno nie kocioł. A w takim razie... Nie dłubię w domu. Weź, przestań takie rzeczy obrzydliwe mówić.
Ale tak jest.
Nieprawda.
Miałem o tym nie mówić.
Ja... Wiesz co?
Chodź tu bliżej, bo zaraz zasięg nam zniknie.
Nie. To ty kupiłeś nowy sprzęt, który jest taki słaby? To trzeba było ten stary.
Mniejszy jest, Przemeczku, jest mniejszy i o to właśnie chodzi. Co by on mniejszy był. Bo jak byłem ostatnio w Turcji, to zapomniałem go zabrać.
To ty go w Turcji kupiłeś?
A nie ukrywam, że specjalnie po to go kupiłem. Bo to ma być dobry dźwięk do vlogów i ma być mały. Kurczę, no to jest naprawdę... A wiesz, że my w ogóle dzisiaj gadamy i nic nie tłumaczymy i nie wprowadzamy i w ogóle, w ogóle?
Bo ja sam jestem trochę w szoku.
No, to ci muszę przyznać rację.
Wiesz, no, ty to lubisz sobie poteoretyzować, a mi to tak trochę nie, to wszystko nie do końca pasuje.
Przemek, zobacz zbiornik jakiś.
No tu już bym mógł się... Ale to nie jest zbiornik, bo zobacz, że nie jest naszczelne.
Nie, nie w tym kierunku, w sensie, że no właśnie dziwne, że to jest dziura w ziemi wzmocniona.
Ale jakaś rurka tam szła.
Rurka tylko. No właśnie o to mi chodzi. Zobacz, tu nie ma żadnego wejścia. Wychodząc z założenia, że to był strop, to albo jest tak mocno podsypane.
Niekoniecznie był strop. Ty tu wychodzisz takich czasami ciekawych założeń.
Co?
Nie wiem, a może ktoś ma...
No w końcu...
Ja wiem, zróbmy tak jak zawsze, poprośmy, jeżeli ktoś ma zdjęcia tego miejsca, to jakbyś był skłonny podzielić się, to jesteśmy zainteresowani. I wtedy kończą się dywagacje.
Przemek, to ja tu jestem od zaciemniania obrazu.
No.
Oh my gosh.
O, fuck. Dobra. <clears throat> Kijaszek w dłoń.
Ha! Ty, a wiesz, że pointer...
No, muszę dotrzymać.
A, no i pogrzebie sobie kijaszkiem w ziemi.
Muszę. Tak, bo...
Naprawdę, będziesz znany z tego. Ten, co grzebie kijem w ziemi.
Tak. A ty? Wieczna maruda, zobacz, porcelanka.
Chyba ty. Widzę. No to ty po co mi to dajesz?
Ale to jest od lampy. No co, po co, po co? Po co? Zobacz. No śmietnik to nie jest, ale porcelanka wychodzi, poniszczone. I wiesz, kijaszek jest po to, żebyś sobie łapki raz nie ubrudził, drugi, żebyś sobie nie pokaleczył.
Trzeba było założyć rękawiczki.
Rękawiczki i kawałki szkła. Brawo, panie Przemku. Widać, że twój poziom eksploracji jest...
No lepiej tak niż bez. Ale ja nie grzebię w ziemi, człowieku, ja daleko takich rzeczy jestem.
A ja lubię. Wiesz, ile ziemia jeszcze rzeczy kryje, ale ciągle nie odkryłem tego, co chciałem.
To nie moja działka.
Przemek,
Nie wiem, co chcesz odkryć.
ale zastanawiam się, nie, to jest raczej malowana ściana nieuszczelniana, bo myślałem o tym, tam też rura była.
Tak.
Myślałem o tym, że mógł być to jednak zbiornik jakiś na płyn.
Co ty tak szukasz zbiorników?
<sighs> To teraz jak wędkarz się zachowałeś. Bo to wędkarze zawsze mówią, taka ryba była. Taka wielka. No dobra. I co? I kolejne kilka pomieszczeń, w których wyrosły drzewa. No ale wygląda na to, że to jednak było dużo, dużo głębsze.
Możliwe.
Bo my chodzimy po poziomie 0. Natomiast tu jest poziom -1. Jeżeli tu wszędzie była posadzka lub coś, co tą posadzkę przypominało, bo na to wychodzi, obiekty były w pewnej deniwelacji zrobione, czyli lekko poniżej poziomu gruntu. Co? Wchodzisz?
Nie.
Tu nie wchodź. To jest wszystko pozasypywane, ale ktoś, kto to kupił, to będzie miał trochę roboty.
No.
By nie powiedzieć bardzo dużo roboty. Bo to trzeba będzie zasypać. Na tym nie można nic postawić, bo się wszystko powali. Zobacz, płyty stropowe. To był kibel.
No patrz, to nie był kibel.
Jak to nie? Małe pomieszczenie.
No jest tutaj sporo to jeszcze tego nieoczyszczonego.
No.
Ja bym chciał zobaczyć, wiesz co, zamiast zgadywać, ja to wolałbym zobaczyć zdjęcie tego miejsca, jak to wszystko wyglądało.
Ty jesteś takim pragmatykiem. Ty w ogóle nie pozostawiasz tej niszy takiej, żebyśmy mogli sobie pogdybać.
No troszeczkę. No to wiesz, w takich obiektach to nie ma co gdybać, po prostu to było jakby wiadomo, jak takie rzeczy są z grubsza zorganizowane.
Gdzieś
Ale nie ma zabawy wtedy. A nasi słuchacze kiedyś powiedzieli, że lubią, jak my chodzimy po miejscach i szukamy.
Na imprezę trzeba było w piątek pójść, to byś miał zabawę.
Ty poszedłeś i wystarczy.
Ale nie w piątek.
Dzisiaj jesteś zgryźliwym tetrykiem.
Chyba ty.
Ja się cieszę tu wiosną. Wielka radość jest, że mogłem go wreszcie spotkać po dłuższym okresie. Zobacz.
Nie moja wina, że wyjeżdżasz i zostawiasz mnie samego.
No tak, i teraz zwal jeszcze na mnie wszystko.
No, a to ja wyjeżdżam?
I prezenty ci przywożę. Patrz, Przemek.
Widziałem to na zdjęciu.
To teraz możesz na żywo, chodź. Chodź, dotkniesz sobie, sprawdzisz.
Ale nie czuję takiej potrzeby.
Widać? Ej, no weź, no przynajmniej tak podotykaj, zapozuj. <laughs> No.
Dotknąłem.
DTS, co to może znaczyć?
Nie wiem, no oznaczenie zakładu, który znaczy tej cegielni, który tą cegłę wykonał.
Myślisz?
A raczej, no przecież no nie jest to znak templariuszy.
A to nie było... Nie, nie, ja bardziej poszedłem w kierunku, że może to jest sygnowana fabryka. Bo teraz to tak jest, ludzie kubki robią, proporczyki.
Jaka sygnowana fabryka? Nie, no tak, ale to cegielnia, która tą cegłę wypaliła.
No. No może i tak. Tu mnie ciągle korci, żeby w te krzaczory jeszcze tam wleźć, bo zobacz, tu są niszki. No tu ja ci mówię, magazynek jakiś mógł być. Syp.
Zazwyczaj pod idą instalacje. Albo są przejścia.
Ale nigdy nie robi sklepienia łukowego.
Akurat takim wyszło. To jest żel, bo to mogło być nawet w rozetkę zrobione.
Tak, nie no, przez przypadek. Przemek,
Jak wylewasz z betonu, to jest, jak szalunek zrobisz, tak będziesz miał.
ty uważaj na słowa.
Co?
Ty uważaj na słowa, bo już ograniczają.
Które?
Ostatnio użyłeś jednego wyrazu, zblokowali, któregoś razu zblokowali.
Chcesz, to użyję go jeszcze raz.
Nie, nie używaj. Nie, to jest, powiem wam, w ogóle jakaś paranoja. Opowiadaliśmy o czymś tam, nie pamiętam już w tej chwili nawet o czym, ale opowiadaliśmy i było to zupełnie neutralne, takie normalne. I nagle dostaliśmy informację od YouTube'a, że film zawiera słownictwo nieakceptowalne.
No coś w tym stylu.
Ciekawe. Najpierw to było z tym nauczycielem.
Nie mów, bo ci
Nie, nie, no to dobrze. Z tym nauczycielem z wioski, który z dzieciakami tam w wąwozie walczył.
znowu zablokują film.
A teraz nawet nie pamiętam, o co chodziło.
Ja wiem o co, pamiętam, ale nie zrobię ci tego.
<laughs> Tam schody? Nie, myślałem, że schody. Czy nie było to miejsce
Duży, duży budynek był, ale jeżeli to na elektrownię, no to wystarczająco duży.
duże? Troszkę małe, to musiała być mała elektrownia w takim razie.
No nie musiała być wielka, no Tomasz. Co ty byś chciał mieć Nie wiem.
Ale poczekaj, bo jesteśmy zaraz koło obiektu, tak? Tam jest obiekt, tam jest obiekt, tam jest obiekt i tam jest obiekt.
No z grubsza tak.
No z grubsza, tak. Czyli można było tam również podciągnąć do nich.
No właśnie nie.
Nie?
Przypominam Ci, że ten obiekt został zamknięty w momencie, kiedy zaczęto budować te fortyfikacje. Bo komin takiej elektrowni jest bardzo dobrym punktem do orientacji w terenie dla obserwatorów ognia artyleryjskiego.
W terenie. No masz rację, masz rację. Jaki ten Przemek jest mądry. Wszystkie militarne rzeczy.
Ja mam czkawkę, bo ty wiesz, to tak gadasz, a później przerywasz mi i czasami wychodzą mi takie moronki jak z Działonowym. Tam słusznie zostało to powiedziane, bo zostało to przekręcone i w ogóle musimy to powtórzyć.
No, bo ty miałeś do mnie pretensje za to nic nie musimy powtarzać. Ci, którzy powinni, to zrozumieli. Czyli lamerzy zrozumieli. A to, że niektórzy się przyczepili do pierdół dosłownie, Przemek, to nie jest kanał naukowy.
O masz.
Możemy sobie pozwolić na to, żeby popełniać błędy i bawić się z naszymi telewidzami, którzy bardzo często podpowiadają.
To nie były błędy, tylko to było w ogóle źle. To było źle.
To nie było źle.
Tory były złe, pociąg był zły, wszystko było złe.
Tak, wszystko było złe, oczywiście. A jeszcze mam dla Ciebie jedną niespodziankę.
No, wychodzimy.
Pozdrowienia dla Michała J., który przysłał nam materiały na temat Kęszycy ze strony rosyjskiej.
O!
Ja Ci to jeszcze pokażę, bo jak będziemy robić Kęszycę, a to obiecaliśmy, to bardzo nam się te materiały przydadzą. Fajne są.
Ja nie wiem, jakie materiały, także...
Nie wiesz jeszcze. No dostałem dwa maile. Ze mną też się kontaktują ludzie. Żeby nie było, że to ty jesteś taki szef, pan i władca.
To dobrze.
No jesteś, ale nie zmienia to faktu, że nie.
Chyba ty. Nie, no to bez, nie demonizujmy.
<coughs> Akurat pod względem technicznym w tym momencie to fajnie, że to trafiło do mnie, bo już wiem, jak to ograć w sensie do filmu.
A, i nie powiesz mi, bo mi nie powiesz i nie pokażesz i będę na nieświadomce.
Przemek, ale bez tego, nie.
Dobra, okej.
Bez tego to my nie wystartujemy.
O, dobrze, rozumiem.
Ty to musisz przeanalizować, bo ty tu jesteś głową, możemy, głową zamieszania.
To idziemy teraz na piechotę? To wiesz co, bo byśmy musieli tam pójść. Następny odcinek będzie tam.
No to pogadajmy jeszcze chwilę.
Albo tam.
No mamy 19 minut.
Nie, no nie grajmy na czas. Ja myślę, że to dzisiaj...
No nie, chodzi mi o coś innego, to możemy jeszcze, żeby nie zanudzić, możemy jeszcze przez kilka chwil o planach porozmawiać, bo no nie ma już bunkrów. Skończyły się mniej więcej pół roku temu.
Dobra.
<laughs> Wiesz, o czym mówię.
Nie, no ale obiekty... <laughs> Nie wiem, nie wiem.
Obiektywnie nie mamy już bunkrów. Napisałem wczoraj, nie, przedwczoraj do Przemka: Przemek, mam niedzielę wolną i chciałbym ją poświęcić tobie. Znaczy nie, żeby to było wyzwanie jakieś, tylko z wielką przyjemnością wreszcie spotkalibyśmy się.
Ty, ale my musimy cofnąć się po latarki.
Po latarki. No to cofamy się po latarki. No i mówię, to dawaj gdzieś pojedziemy. Ale nie ma bunkrów. Ale 5 minut później, dobra, to pojedziemy tu, pojedziemy tu, pojedziemy tu, jeszcze to zrobimy. Nie ma bunkrów. Dzisiaj wyjechaliśmy, mieliśmy jechać w inne miejsce.
No i dojechaliśmy tu i Przemek mówi, dobra, czekaj, to jeszcze zrobimy to, zrobimy to, zrobimy to.
Znaczy wiesz, mamy sporo miejsc i gdzieś tam zapodanych, czy przez Piotra, czy przez inne osoby, które warto byłoby zobaczyć, natomiast one są bardzo mocno rozrzucone w terenie.
Nie ma bunkrów.
Przytrzymając się MRU. Ja cały czas to stanowisko dowodzenia części północnej, gdzie mówię, że jest szansa, że masz jakiś tam kontakt.
Mhm.
To może być dość interesujące miejsce.
Tak. Tak.
I tam jeszcze kilka elementów wiem, że też jest.
Znaczy, nie wszyscy wiedzą, że jest to stanowisko dowodzenia. Generalnie są bardzo ciekawe obiekty na terenie prywatnym zagospodarowane. Dostałem już informację, że jest możliwość, że ktoś porozmawia z właścicielem i być może właściciel nas wpuści na określonych zasadach. Także cieszy mnie bardzo, że się co niektórzy otwierają, a nie zamykają. Jak na przykład w dwóch innych miejscach.
Mhm.
<laughs>
Ja bym powiedział, że nawet trzech.
Trzech?
Aha.
Dwa pamiętam. Jedno to ja podpadłem, a drugie to w ogóle nie chcieli rozmawiać z nami.
No. <laughs> Nie, jak nie?
No.
Jedno to ja podpadłem, drugie ty podpadłeś, a trzecie nie chcieli gadać.
Aha, no tak, no.
To tak.
Ale najlepsze to było to, że tam, gdzie ja podpadłem, to zdarzyło nam się wymijać i ta osoba powiedziała, ciebie nie, ale Przemka to zapraszam.
Trudno.
Nie, no.
To słuchaj, to ty zostaniesz na zewnątrz za płotem i będziesz tam za płota machał, a ja oprowadzę.
Nie, jakoś nie mam ciśnienia.
Pokażę. Ale to jest fajny obiekt.
<clears throat> Tak, ale to jest zabawa, my się bawimy tym, a jeżeli ktoś nie ma takiej ochoty na współpracę i zabawę, chce kolaudować na przykład materiały, to sorry, no bonus, ale o pierwszym właściwie, bo od niego się zaczęło.
No a to już mówisz o drugim miejscu.
<clears throat> Wtajemniczeni wiedzą, o kogo chodzi. Artur, nie śmiej się teraz, bo <laughs> ja już widzę, jak Artur siedzi i się nabija teraz. Dobra. Kochani drodzy moi, na dzisiaj wystarczy. Sorry, że taki przegadany był odcinek, ale myślę sobie, że
Ja chciałem, żebyśmy powiedzieli i to zrobili w kilku miejscach, ale to Tomasz jak zwykle, on jest uparciuszek i się uparł, że musi być jeden odcinek z jednego miejsca.
nie uparłem się, tylko tak jest lepiej, bo my wtedy wątki tracimy.
Lepiej. Chyba ty.
A w jednym programie jest większa szansa, że to uda się ogarnąć.
No dobra, okej, niech i tak będzie.
Mniej przeszkadzam, więcej kontroluję i ten.
Pan kontrolowacz.
A, ta mięta. Miętowe cukierki, guma.
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs> Wy nie wiecie, a ja wiem. Patrząc na Przemka z bliska, inaczej dzisiaj wygląda.
Bo cię uszkodzę.
Że pięknie w sensie jest agresywny i mnie właśnie przyatakował.
Bo cię uszkodzę kiedyś.
Wszyscy widzieli. Widziałeś? A ja dla ciebie z dobrym sercem. Drodzy Państwo, do zobaczenia.
Ty to głupoty czasami jak gadasz, to powiem ci, że aż nie mogę tego słuchać.
Do zobaczenia za tydzień. Mamy fajne obiekty. Naprawdę fajne obiekty jeszcze do pokazania i myślę sobie, że będziemy się jeszcze przez jakiś czas fajnie bawić. Choć bunkrów nie ma, ale i tak po MRU będziemy chodzić. Przytyczka, nie? Trzymajcie się, na razie, miłego weekendu.
Cześć.